To jest odcinek o tym... Nawet nie wiem, o czym to jest odcinek, wiecie, to nie jest istotne. Co ja chciałam powiedzieć? A tak, mam mało czasu. Mam godzinę... O matko, mam jeszcze mniej czasu niż myślałam, że mam. Mam około czterdzieści minut, żeby się ogarnąć i wyjść, bo mój wujek miał ostatnio urodziny. Więc idę z nim na kolację, bo mnie zaprosił. Czy to nie jest tak, że jak ktoś ma urodziny, to ja powinnam dać mu prezent, a on mnie zaprosił na, na prezent? Kolacja to jakaś forma prezentu. Ale to jakby good for him, smacznego. Życzę mi również. Mam nadzieję, że będzie fun, ale muszę się trochę ogarnąć, bo wyglądam dosyć niemrawo. W sensie byłam tak ubrana na moje dzisiejsze zajęcia na y, uczelnię. W sumie było całkiem spoko, aczkolwiek było trochę zimno, bo jestem osobą, która nie potrafi się ubierać adekwatnie do pogody. I jak niektórzy chodzą sobie w kurtkach, jak na przykład jest zimno, albo w krótkich podkoszulkach, jak jest ciepło, to ja robię na odwrót, bo nie umiem, nie umiem się ubrać normalnie, odpo- adekwatnie do pogody. Więc e, nie wzięłam dzisiaj ze sobą kurtki, bo byłam trochę stupid. No ale koniec końców było git, miejmy nadzieję, że się nie pochoruję. I tyle. Wracając do tematu, muszę się ubrać, pomalować, ogarnąć, stworzyć jakiś taki awatar siebie, który sprawi, że będę się prezentować lepiej. Tak w ogóle to zjadłam już obiad. Więc zrobiłam mistake, zrobiłam, zrobiłam głupotę. Bo widzicie, jak ktoś was zaprasza na jedzenie i z góry będzie wiadomo, że oni płacą, to nie najadasz się przed wyjściem, żeby zjeść jak najwięcej. <laughs> Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. To zabrzmiało, jakbym żerowała na innych. No cóż, tak nie jest. Chodzi mi o to, że po prostu tego się nie robi, nie powinno się najadać przed wyjściem, bo potem to jest nawet niemiłe, jak siedzicie we dwójkę i nagle ta druga osoba jest jak, ej, czemu nie jesz? A ty no w sumie już się najadłam. Ale przecież mówiłem ci, że będziemy jeść w restauracji. A, sorry, zapomniałam. N- nie. No ale byłam tak głodna, jak wróciłam, że stwierdziłam, nie ma opcji, muszę zjeść coś, bo zwariuję. Więc zjadłam, zrobiłam sobie szaszukę. Szaszuka to jest takie super danie, mega proste z jajek i pomidorów i robisz to wszystko na patelni i jest git. Tak czy inaczej, jestem najedzona, ale pójdę na te urodziny, żeby było miło mojemu wujkowi. Poza tym lubię mojego wujka, więc yy, tak, więc się z nim spotkam. Coś jeszcze chciałam powiedzieć? Już nawet nie pamiętam. A tak, dlaczego nagrywam tak z słuchawkami? Ponieważ cofnijmy się rok, rok temu. Hmm, wskazówki zegara.
Jak już cofnęliśmy się rok temu i jesteśmy w dwa tysiące dwudziestym drugim, miałam swój stary telefon i był nim również stary telefon, bo ja mam po prostu pasę szczęścia do rozwalania telefonów, więc mój telefon wcześniej też był stary. No i się popsuł. I to tylko było tak, że byłam na spotkaniu, poszliśmy do kawiarni i nagle patrzę, mój telefon, he's so dead, więc y, musiałyśmy iść do sklepu i w sensie ja musiałam iść do sklepu i dosłownie kupiłam używany telefon. Powiedziałam, chcę ten telefon. No i pani powiedziała, dobrze, musisz zapłacić mi, tam nie pamiętam ile to było, ale to było tak około dziewięć stów. I powiedziałam, dobrze, więc jak już możecie dodać dwa do dwóch, dziewięć stów za używany telefon, to nadal jest tak, no dosyć mało, ale ja nie jestem ogólnie bogata, jestem mega biedna, to be honest, nie mam pieniędzy. Wracając do historii, kupiłam ten telefon i on miał kilka wad, oczywiście, o, no jakby było tanio, ale miał kilka wad i jedną z tych wad jest to, że jak nagrywam głos, to on robi takie, że jest głośno, głośno i nagle takie szemranie, jakby ktoś po prostu zaklęcia spod wierzby jakiejś rzucał na, na wścibskiego sąsiada. No, nie podoba mi się to. I odkryłam ostatnio, że jedyną opcją, żeby nie było takich szemrań, jest to, jak będę nagrywać przez właśnie te słuchawki. To tyle, to oto ciekawostka i e, tak. To jest mój pierwszy filmik, have fun. E, możecie go traktować jako pewnego rodzaju podcast. Może zacznę robić podcasty. E, jeszcze nie wiem, jak go nazwę. Nie żartowałam, że zacznę robić podcast. Może faktycznie zacznę robić podcast. Powinnam to w jakiejś formie spisywać, bo moje myśli, które kotłują się w mojej głowie, po prostu muszę je gdzieś odstawić. To tyle. Nie chcę, żeby ten film był mega długi. To jest mój pierwszy film. Have fun. Pewnie będę nagrywać i gadać yy, bzdury. Bye!